Jesteśmy dzisiaj przed budynkiem Ministerstwa Sprawiedliwości, które z resortu sprawiedliwości przeradza się w okrutne centrum dowodzenia naszym państwem. Pan minister Ziobro na prawo i lewo zaczyna pouczać wszystkich. Zaczyna pouczać Komisję Europejską, Parlament Europejski i uważa, że jest wszechmogący. Otóż takie igranie i takie działanie wbrew interesowi Polski może się bardzo źle skończyć. Myśmy wielokrotnie mówili i apelowali, że należy spełnić oczekiwania i spełnić oczekiwania, do których się zobowiązaliśmy i umówiliśmy w traktatach, żeby móc być pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej. Mówiąc o pełnoprawności, mam na myśli, że zarówno wpłacamy, jak i czerpiemy z kasy europejskiej. I przed nami są wyzwania. Przed nami 270 miliardów z Krajowego Planu Odbudowy. Część tych miliardów powinna być już dzisiaj w Polsce. Ona powinna już dzisiaj trafić do polskich rolników, polskich przedsiębiorców, polskich samorządowców, do polskich obywateli, tak żeby niwelować skutki pandemii, tak żeby walczyć o jeszcze wyższy wzrost gospodarczy. Ale przecież nie tylko o pieniądzach z Krajowego Planu Odbudowy mówimy. Mówimy też o ponad 500 miliardach z nowej perspektywy unijnej w formie dopłat dla rolników, w formie wsparcia dla samorządowców, wsparcia na różne instytucje i inwestycje lokalne. Te pieniądze są zagrożone, dlatego że dzisiaj Zbigniew Ziobro za wszelką cenę próbuje dorównać swojej popularności Łukaszowi Mejzie. Widocznie mu pozazdrościł, że to Łukasz Mejza przez ostatnie 3 tygodnie był na ustach całej Polski i próbuje przebić jego arogancję i obrzydliwość swoją głupotą, bo inaczej nie możemy tego nazwać. Jeżeli ktoś mówi i straszy Unię Europejską, że będzie wstrzymywał dopłaty, a nie tyle dopłaty, co wpłaty do Unii Europejskiej, to to jest naprawdę już działanie wbrew interesowi naszego kraju. I my dzisiaj mówimy bardzo wyraźnie. Tak jak Lewica wprowadzała Polskę do Unii Europejskiej, tak Lewica dzisiaj będzie robić wszystko, aby Polska w Unii Europejskiej została i się umacniała. Dlatego żądamy po raz kolejny od pana premiera Morawieckiego jasnego stanowiska, kiedy zostaną wypłacone pierwsze pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy, i żądamy od pana premiera, żeby zdyscyplinował swojego ministra, bo to nie jest minister od pieniędzy europejskich, od polityki regionalnej, to nie jest minister spraw zagranicznych, tylko to jest minister sprawiedliwości, który powinien przygotować jak najszybciej projekt ustawy, żeby zlikwidować nielegalną i działającą niezgodnie z polską konstytucją Izbą Dyscyplinarną, żeby Polska mogła się rozwijać. Bo w innym przypadku, tak jak my dzisiaj stoimy przed tym ministerstwem, w przyszłym roku przyjadą tu rolnicy i wywiozą pana ministra Ziobrę na taczkach, dlatego że doprowadzi do tego, Że pieniądze, które należą się polskim rolnikom, przejdą obok ich smakiem.
Szanowni Państwo, szkoda, że pan minister w swoich wypowiedziach nie posługuje się faktami, bo te fakty są dla niego bezlitosne. Polska otrzymała z Unii Europejskiej w przeliczeniu na złotówki już 590 miliardów złotych więcej niż wpłaciła. To więcej niż roczny budżet państwa. I to dużo więcej niż wszystkie fundusze sprawiedliwości i środki, którymi pan minister Ziobro zarządza. I to także 58 miliardów euro z Funduszu Odbudowy. I dzisiaj ten Fundusz Odbudowy, tak jak mówimy od miesięcy, jest w decyzji Komisji Europejskiej, bo Komisja Europejska i Parlament, przyjmując decyzję w lutym tego roku, postawiły jasne dwa kryteria, że plany odbudowy muszą być wykonalne i wiarygodne. Jeżeli chodzi o wykonalność, to plan został przesłany i tutaj różne siły opozycji również mają swój udział w tym planie, składając poprawki, tak jak na przykład Lewica walcząc o szpitale powiatowe. Ale jeżeli chodzi o wiarygodność, to nikt za ten rząd roboty nie wykona. I właśnie z tą wiarygodnością jest problem. Od roku leży w Sejmie projekt Lewicy o likwidacji Izby Dyscyplinarnej. Dlatego jeszcze raz apelujemy o nadanie numeru druku i na rozpatrzenie tego projektu ustawy, żeby w końcu odblokować środki z Funduszu Odbudowy, a nie głupio się upierać, jak rząd w tej chwili to robi. Pieniądze, które w Polsce już powinny być, około 30-40 miliardów złotych, powinny pójść na szpitale powiatowe, powinny pójść na szkoły, powinny pójść na dalszą walkę z pandemią. Teraz tego wszystkiego nie ma, a przez głupie wypowiedzi, nieodpowiedzialne wypowiedzi i niezgodne z faktami zagrożone są kolejne środki. Tylko szkoda tych inwestycji, które dzisiaj zostały rozpoczęte ze środków unijnych, a samorządowcy i my wszyscy nie jesteśmy pewni, jaka będzie ta przyszłość, jeżeli polska dyplomacja i polska gospodarka będzie mówić ustami Zbigniewa Ziobry, a nie ludzi, którzy się na tym znają. 590 miliardów złotych. To jest Unia Europejska i to jest realna zmiana, którą tu widzimy. A pan minister Ziobro może zbyt długo siedzi w limuzynie i już tego nie zauważa.
Dziękujemy.
W takim razie o Izbę Dyscyplinarną w tym kontekście, bo wygląda na to, że rząd wcale nie ma zamiaru jej zlikwidować. Dzisiaj rzecznik rządu mówi o tym, że Najpierw treść tego, co ma być w KPO, a dopiero później zastanowimy się nad kwestią likwidacji Izby Dyscyplinarnej.
No to jeżeli to są słowa rzecznika rządu, który wypowiada się w imieniu rządu, to my musimy powiedzieć dzisiaj wszystkim Polkom i Polakom, nie dostaniemy pieniędzy z Unii Europejskiej. Dlatego, że kilka miesięcy temu Mateusz Morawiecki, Jarosław Kaczyński, Mateusz Morawiecki w Parlamencie Europejskim, a Jarosław Kaczyński w wypowiedziach publicznych powiedział, Izba Dyscyplinarna będzie zlikwidowana. Okazuje się, że większą wartość dla Jarosława Kaczyńskiego ma Zbigniew Ziobro niż przyszłość Polek i Polaków i polskiej gospodarki. I tak to trzeba podsumować. Jeżeli nie dostajemy tych pieniędzy, temu winny jest Kaczyński, a Kaczyńskiego szantażuje Zbigniew Ziobro. I tak jak Kaczyński wisi na Mejzie, tak Kaczyński wisi również na Ziobrze. I z tego względu Polki i Polacy mogą obejść się smakiem przed tymi miliardami euro i miliardami złotych, bo kraj mógłby się zmieniać, kraj mógłby się rozwijać, a skoro Izba Dyscyplinarna nie będzie zlikwidowana, to znaczy, że podjęli decyzję. Unia Europejska to nie nasza bajka, a my mówimy PiSie tak, Polska to nasza bajka, a ty nie jesteś z tej bajki. Za 2 lata odzyskamy władzę i przywrócimy praworządność i należne miejsce Polski w Unii Europejskiej.
Jeszcze w takim razie o wizytę kanclerza Scholza wczorajszą. Jak panowie oceniają, to była dobra wizyta, to co mówili później i premier, i kanclerz po tym spotkaniu?
Czy ja bym oczekiwał od pana premiera Morawieckiego, że na tego typu spotkaniu będzie chciał załatwić dla nas jakieś sprawy? A dla nas najważniejszą dzisiaj sprawą to bezpieczeństwo granicy i przyszłość Polski w Unii Europejskiej. Mam cały czas nieodparte wrażenie, że panu premierowi bardzo ciężko mówić o przyszłości, a zdecydowanie łatwiej mówić o przeszłości. On woli odgrzebywać te zabliźnione rany, a nie chce mówić, co będzie za 5, 10, 15 lat. Cieszę się, że socjaldemokratyczny kanclerz Niemiec w pierwsze wizyty przyjechał do Warszawy, bo to oznaka szacunku dla naszego kraju. I chciałbym, żeby ten szacunek polski premier odwzajemnił, a mam niestety takie odczucie, że to jest znowu przepychanie się, a nie załatwianie polskich interesów. Zresztą nie ma nic przypadkowo, skoro premier podejmuje kanclerza, a tego samego dnia ukazuje się wywiad z delikwentem Ziobro, który krytykuje, wręcz ujada na Unię Europejską, której filarem są Niemcy, no to pokazuje, jaki jest stan polskiego rządu.